Liczymy, że ten kongres będzie doskonałą okazją do wymiany wiedzy, doświadczeń i inspirujących dyskusji. Razem, jako społeczność liderów biznesu, możemy tworzyć przyszłość gospodarczą Europy i promować współpracę między sektorami i państwami. Robi wrażenie, prawda?
Zachęcamy do rozmów z naszymi ukraińskimi gośćmi, a także do wspierania naszej realizowanej wspólnie z Polską Akcją Humanitarną inicjatywy pomocowej.
Potrzebujemy ogromnych nakładów, ale przede wszystkim potrzebujemy naszej wzajemnej mądrości. Wszystkiego dobrego, wspaniałych obrad życzę.